Pismo Święte. To wam powiedziałem, abyście mieli pokój we mnie. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Ewangelia Jana, szesnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Rozważanie. Nie daj się zaskoczyć. Jest kilka rzeczy, które nie powinno nas dziwić. Po zimie rozkwita życiem każda wiosna. Każdego ranka wschodzi słońce. Nasza ciągła potrzeba jedzenia, wody, powietrza i odpoczynku. Zmiana będąca istotną częścią życia. Podobnie nie da się uciec od faktu, że życie jest nieuporządkowane i pełne kłopotów. Ten piękny świat jest podzielony. Mimo to Jezus daje nam nadzieję. To wam powiedziałem, abyście mieli pokój we mnie. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Jakie to Jezus właśnie powiedział swoim uczniom? Mówił szczerze o smutku i bólu, jaki będą musieli znosić, ale także o przyszłej radości, jakiej będą doświadczać. Przygotowywał ich serca na swoją śmierć i prześladowania, ale także na swoje zmartwychwstanie i ich zbawienie. Zachęta Jezusa dla uczniów jest zachętą dla nas. Nie powinniśmy się dziwić, że ten świat jest pełen wyzwań, ale Jezus jest większy niż to wszystko. Naśladowanie Boga nie usuwa automatycznie bólu świata, przynajmniej jeszcze nie. Nadal musimy walczyć z niesprawiedliwością i złem. Ale Bóg nie pozostawił nas samym sobie. Nie jesteśmy zdani tylko na siebie. Możemy Mu zaufać całym sercem, czekając na Jego powrót. Tak więc, gdy myślisz o kłopotach w swoim życiu, czy to zdrowie, związki, finanse, czy inne trudności, pamiętaj, nadal możesz mieć pokój, nadal możesz mieć nadzieję i nadal możesz być pocieszony, ponieważ Jezus już pokonał świat. Refleksja. Jak zdobędziesz dziś odwagę i nadzieję?
Kiedy będę przeżywał trudności, oczekuję, że Boże, Boża obecność będzie mi towarzyszyć. Będę trzymał się pokoju Bożego, gdy przyjdą przez trudne sytuacje. Nie poddam się w trudnych chwilach, bo wiem, że Jezus panuje nad sytuacją. Dodaj własny komentarz. Modlitwa. Boże, wierzę w Ciebie. Bez względu na to, co stanie mi na drodze. Wierzę, że zwyciężyłeś świat. Choć kłopoty są wszechobecne, Ty jesteś moim stałym źródłem pokoju. Otaczasz mnie i chronisz. Nic nie jest dla Ciebie zbyt trudne do zrealizowania. Będę Cię chwalił, ponieważ jesteś tym, w którym pokładam ufność. Ty masz kontrolę. Amen.